Cześć, witajcie. Jesteśmy na budowie domu 70 metrów, projekt Adaś. Z naszej strony internetowej dom25tys.pl. Właśnie zakończyliśmy pracę przy tym domu, oddaliśmy go wczoraj inwestorowi. No i teraz podjechałem razem z żoną, żeby Wam nagrać i pokazać, jak to wyszło, jak to wygląda. Pamiętajcie, że jest to 70 metrów powierzchni zabudowy, czyli około 55 metrów powierzchni użytkowej. Tutaj jest opcja parterowa, natomiast budujemy też z piętrem. W tym przypadku była parterówka, więc tak postawiliśmy. Budujemy przeważnie 98, bo są troszkę większe, natomiast no 70 też stawiamy. Więc jeżeli chcecie zlecić nam budowę domu, no to zapraszamy do kontaktu przez stronę dom25tys.pl. Tam macie mapkę naszych zasięgów. Pod spodem wymagane informacje, jakie potrzebujemy do darmowej wyceny budowy domu u Was. Budujemy tylko z materiałem, z koparką, z HDS-em kompleksowo, Was nic nie interesuje. Musicie posiadać tylko działkę i wytyczyć budynek, reszta jest po naszej stronie. Idziemy, to Wam pokażę. Blacha jest ta, co już widzieliście niejednokrotnie, czyli panel T20 na 20-letniej gwarancji w kolorze antracyt. Pustaki, no standardowo, gazobeton. Tutaj się akurat dużo nie zmienia, czasami z ceramiki robimy, ale raczej mało kto się decyduje. Poza tym my jak budujemy, no to ustalamy wszystkie szczegóły wcześniej, więc przeważnie budujemy z gazobetonu. Z ceramiki, tak jak mówię, też jest możliwość, ale nie każdy ją chce. Prowadź.
Zobacz. Ja tu tak wiem, ale to tak ciężko mi tu wejść.
Już byłaś.
O Jezu.
A, bo trzeba byłoby jakąś paletę podłożyć, bo tutaj został w ogóle podniesiony stan zero. Bo z tamtej strony pójdziemy, to zobaczycie sobie, że jest dosyć nisko, bo jest teren taki zaraz idący w górę.
Fajnie.
Więc według tego, co było zakreślone tutaj przez geodetę, powinno być niżej o jakieś 24 cm niżej. Natomiast z tamtej strony byliśmy w ziemi. Więc inwestor podjął decyzję, że idziemy w górę, więc zrobiliśmy tutaj wyżej. A tamta strona zaraz zobaczycie. Wejście do domu. Po lewej stronie miejsce na szafę, czyli tutaj jest wiatrołap z wnęką na szafę. Przyłączę prądu, bo tu będzie skrzynka, ale to już nie my. My robimy stany surowe otwarte, czyli nas nie interesują instalacje ani okna, aczkolwiek mamy fajnego producenta okien, więc możemy polecić. Tutaj przyjechał, pomierzył i inwestor się zdecydował, bo ma bardzo dobre ceny, jeszcze aluminium.
No.
Lecimy za koleją. Po prawej stronie pomieszczenie gospodarcze na pompę ciepła, na rekuperację, na dodatkowe przyłącze, na przykład wody.
Czyli tutaj po prawej stronie prąd, tutaj woda. Też można to zamienić, żeby prąd był gdzieś tu, woda była gdzieś tam, albo odwrotnie, to już od Was zależy. My robimy tak, jak się dogadujemy, tak jak Wy chcecie. Tu jest tak, że jest prąd tu i będzie w szafie zabudowana rozdzielnia, tu jest woda. Można też co innego tu podpiąć. Gaz na przykład, później sobie przepuścić, cokolwiek chcecie.
Pralnia.
No tak jak mówię, my jesteśmy otwarci na różne sugestie, kwestia po prostu dogadania przy podpisywaniu umowy, żebyśmy wiedzieli, co musimy kupić i co musimy wykonać. Kuchnia identyczna jak na Chełmie, bo to jest ten sam projekt, tylko z tego, co mi się wydaje, tam było w odbiciu lustrzanym. Natomiast to, co jest tutaj, jest
Myślę, gdzie jest hełm. A, tam.
pod granicą ukraińską.
Dobra, to nie byłam.
Tam nie byliśmy razem, natomiast ja tam byłem, budowałem, więc to jest ten sam projekt, to jest ta sama 70, wszystko jest to samo.
Nie wiem. To nie wiem.
Różnica jest tylko taka, że tam był niższy o 12 cm, bo tutaj inwestor podniósł sobie jeszcze przed wieńcem z połówki pustaka na całego, więc jest podwyższone o 12 cm niż tam, natomiast reszta jest bez zmian. Tylko tam było chyba odbicie lustrzane, ale to mogę Wam wrzucić zdjęcia, to sobie zobaczycie, ale tak jak mówię, jest to 100% to samo. A i doszło okienko na szczycie, inwestor chciał okienko, natomiast ściana szczytowa jest ta sama i to jest parterówka, to nie jest poddaszem użytkowym, mimo tego, że doszło to okno. Więc tutaj jest kuchnia, kanalizacja do wody. Tutaj ma być salon z jadalnią. Pamiętajcie, że jest to około 55 metrów powierzchni użytkowej, bo nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, że my musimy się tutaj zmieścić w 70 metrach powierzchni zabudowy, jeżeli chcemy budować na zgłoszenie. Ten akurat w tym przypadku był na pozwolenie, jednak inwestor chciał zachować sobie te wymiary do 70 metrów, więc można budować do 70 na pozwolenie bądź na zgłoszenie. Natomiast no tu jest pozwolenie, ale jest cały czas do 70 zachowane, więc dlatego nie ma zbyt dużo miejsca. Jednak nie każdy potrzebuje willę z basenem, dla niektórych wystarcza taka przestrzeń, dla niektórych nie wystarcza, więc my budujemy do 98, więc budujemy jeszcze większe metraże. Tu jest łazieneczka, wyjście do góry, drabinka będzie opuszczana. Tam akurat jest konstrukcja dachu, więc raczej tam się nic nie wniesie. Niektórzy twierdzą, że tam sobie zrobią pokój, ale raczej w projekcie Adaś 2 jest taka możliwość, bo jest inna rozpiętość konstrukcji.
Na leżąco. Leżący
Tutaj jest 6 metrów, tam jest 7, więc tu jest 6 na 11,5, Adaś 2 jest 7 na 10. Wszystkie nasze projekty możecie zobaczyć na naszej stronie dom25tys.pl. Jeżeli chcecie jeszcze większy metraż, no to mamy na stronie wakhouse.pl, mamy 160 projekt Wakhouse. Tutaj jest tak samo pokój.
Nie pamiętam, ile tutaj jest metrów, ale chyba coś koło 8.
No, może tak być.
Nie jest zbyt duży, ale to jest cały czas, przypominam, tylko do 70 metrów powierzchni zabudowy, więc te pokoje nie są zbyt duże. Budując 98 są 3 pokoje po 10 metrów. Natomiast budując 98 z poddaszem są 4 pokoje. 4 pokoje, z czego na poddaszu są 2 po 20 parę metrów i łazienka. Na dole są pokoje też jakoś powiększone, z czego jeden pokój ma łazienkę ukrytą i garderobę, więc warto sobie zobaczyć.
Który projekt?
Adaś XL z poddaszem. To jest taki nasz rodzynek. Jeszcze nie mieliśmy zlecenia na niego. Mam nadzieję, że niedługo to się stanie. Postawimy ścianki działowe i sobie zobaczycie to ukryte.
Szczęśliwy się trafi jakiś.
Tak, to ukryte przejście do łazienki i do garderoby z jednej sypialni. Więc wydaje mi się, że projekt petarda dla rodziny 2+3 nawet może być, bo są 4 pokoje. Z czego u góry są po 20 parę metrów. Jeden chyba ma 25 metrów.
No to na pół chyba tam było. I łazienka chyba tam jest też?
I łazienka jest jeszcze, ale to nie jest w tym metrażu. Tutaj akurat jak mówimy o tym projekcie, jest zrobiona wnęka na szafę do tego pokoju. Natomiast w Adasiu XL jest pokój jeszcze większy, jeszcze większy, jeszcze szerszy i jest przejście przez ścianę właśnie do łazienki i do garderoby. Także jeden pokój, jedna sypialnia ma takie dodatkowe przejście. Natomiast my mówimy o tym, no to tutaj jest akurat tyle tylko miejsca. Prosta budowa, prosta bryła, strop lekki drewniany na belkach 10 na 25, które będą ocieplone celulozą w przyszłości. Więc wydaje mi się, że jedna z ciekawszych form ocieplenia, zwłaszcza że my mamy też strop lekki drewniany w naszym domu, mamy docieplone celulozą i jesteśmy bardzo zadowoleni. Przez rok czasu zużyliśmy jedną butlę gazową, niecałą jeszcze do ogrzania domu i do ciepłej wody. Więc zużyliśmy przez ponad rok, można powiedzieć, bo zeszliśmy na jakieś 12-13% zostało butli, więc za niecałe 4000 ogrzaliśmy.
Ale też nie była do pełna. Nie była też do pełna nabijana.
Tak, bo do pełna się nie nabija nigdy, no bo zawsze trzeba zostawić te 20% luzu.
80, no chyba była 80. No i zostało te 10, no to ileż tam było?
12 albo coś procent zostało po roku. Więc jakieś, no niedużo zużyliśmy, niecałe 4000 nasz dom wyszedł, ogrzanie, z czego mamy 160 i lekki strop drewniany, więc możecie sobie porównać, jak ten jest praktycznie dwukrotnie mniejszy, 2,5-krotnie mniejszy można powiedzieć, więc podejrzewam, że tutaj w takim sposobie ogrzewania jak my mamy, no to ta butla byłaby na 2 lata, bo my nie mogliśmy mieć gazu ziemnego ze względu właśnie na to, że daleko mamy do przyłącza.
Że się wspinasz?
Nie, pójdę tam na róg.
Że się wspinasz na górę.
To najładniej wygląda działeczka. Już Wam pokażę, jak to wygląda.
No.
Tu sami widzicie, jak działka ucieka do góry, dlatego musieliśmy podnieść stan 0, żeby woda nam nie wpływała. O, więc tak to wygląda z tej strony. Więc przód był wyżej, natomiast tutaj było niżej. Można było jeszcze podnosić, ale inwestor już nie chciał. Poza tym jest coś takiego jak niwelacja terenu, więc to teraz trzeba sobie ładnie ściąć, ładnie ściąć i sobie dopracować. Nie da się podnosić do góry cały czas, no bo z jednej strony wyjdą schody, a z drugiej strony wyjdzie wiecie co. Więc to trzeba zawsze sobie wyśrodkować, zwłaszcza na takim terenie. I tak jak mówiłem, jest to blacha antracyt, panel T20 na 20-letniej gwarancji. Grzybki wentylacyjne w miejscach wyznaczonych, czyli pion kanalizacyjny z tej strony, z tamtej strony jest do pomieszczenia gospodarczego i do kuchni, do okapu. Natomiast reszta będzie na rekuperacji. Wnęki przy oknach zaciągnięte w kleju na ciepły montaż. Okna oczywiście zamówione tutaj u znajomych, co to robią, bo mają dobre ceny, więc praktycznie komu polecimy okna, no to zaraz, zaraz wszyscy biorą od nich. Zwłaszcza, że my braliśmy okna i zapłaciliśmy nieduże pieniądze za okno 4 metry na 225 z roletami, więc jeżeli ktoś chce kontakt aluminiowy, jeżeli ktoś chce kontakt, to może się do nas odezwać na kontakt@dom25tys.pl, bo my raczej rzadko kiedy czytamy komentarze, bo nie mamy na to czasu.
No, do garażu. Aluminiowe.
Właśnie rozpoczęliśmy przygodę z budową domu 98 metrów, projekt Adaś XL, tutaj w naszej okolicy, bo jesteśmy teraz pod Pilicą i za kilka dni rozpoczynamy 77 metrów, czyli troszkę powiększony Adaś 2 w Dąbrowie Tarnowskiej albo w Tarnowie, już nie pamiętam, ale będziemy teraz mieli kilka takich domów do postawienia, można powiedzieć, naraz. Więc jeżeli chcecie załapać się na budowę domu w naszym wykonaniu, zapraszamy do kontaktu. Najbliższe wolne terminy są za rok, czyli w połowie 2026 roku. Mamy najbliższe wolne terminy. Przyjmujemy takich domów w ciągu roku zaledwie 7, więc nie bierzemy więcej. Więc jeżeli ktoś chce się załapać, to zapraszamy, bo na przyszły rok mamy jeszcze jakieś dwa wolne miejsca. Więc wystarczy wejść na naszą stronę, sprawdzić mapkę zasięgu, wysłać zapytanie. Darmowa jest wycena, wycenimy. Jeżeli Wam będzie odpowiadało wszystko, piszemy umowę, przyjeżdżamy w wyznaczonym terminie i działamy, budujemy. Was nic nie interesuje. Po naszej stronie jest koparka HDS, materiał, betony, ławy, wieźby, dachy. Was nic kompletnie nie interesuje. Jedyne co musicie mieć, no to własną działkę. Tu jest bednarka do uziemienia budynku, przejście na prąd obok i przejście na wodę. Więc my to wszystko Załatwiamy za Was. Dobra, dzięki za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym. Prawdopodobnie z oddania domu 98 metrów koło nas, albo z 77 w Tarnowie, bądź w Dąbrowie Tarnowskiej, bo już nie pamiętam, ale na pewno Wam pokażemy, jak będziemy ten dom oddawać. Co patrzysz?
Patrzę tutaj.
Co, chcesz taki sam?
Nie no, ja mam.
Mamy dwie 98 na sprzedaż, które nie mamy czasu skończyć.
No.
Mamy na parterze postawione i nie mamy czasu wymurować ścian szczytowych i zrobić wieźby i dachu. Mamy tyle zleceń, że nie przerabiamy. Zwłaszcza, że ceny mamy dobre, bo u nas jest gwarancja ceny. Jeżeli dzisiaj podpisujecie z nami umowę, to macie ceny z dzisiaj, nawet jeżeli budowa odbywa się za rok. I te ceny wiadomo się podnoszą, no to wy macie od nas pisemną gwarancję ceny, że zapłacicie tyle, ile jest umówione, ile jest na umowie, ani złotówki więcej. Więc warto o tym pamiętać, bo nie każda firma tak robi, my tak robimy. My ten materiał sobie wcześniej kupujemy, przetrzymujemy, składujemy, przewozimy. Także my dajemy Wam tą pisemną gwarancję ceny i nie musicie się martwić, że dzisiaj zapłacicie tyle, jutro zapłacicie tyle. Każda budowa jest wyceniana indywidualnie, dlatego nie podajemy cen, ile inwestor zapłacił za tą budowę czy za inną, bo każda budowa jest w innej cenie. Ktoś chce inny beton, więcej stali, ktoś chce inną izolację, ktoś chce inny dach i tak dalej. Więc my to wszystko wyceniamy darmowo, indywidualnie pod każdą budowę. Więc warto do nas napisać, tylko sprawdzić sobie wcześniej, czy obsługujemy Waszą działkę, bo jeżeli nie obsługujemy, no to nie robimy wycen, no bo i tak nie przyjedziemy i nie wybudujemy dalej niż jest nasze koło zasięgu. Dzięki jeszcze raz za dzisiejszy odcinek. Na razie, cześć.